Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak za sprawą takich kart, jak w ogóle potasować w takim stylu amerykańskim, więc tak. Dzielimy karty na dwie kubki. Tak, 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 tak. Żeby nie było, to są zwykłe karty. Takie ze sklepu. Potem kładziemy je. Trzymamy je tak. Robimy tak. O, i mamy tak. Potem robimy tak samo z drugą talią. Potem robimy tak i mi to w powietrzu może nie wyjść, ale pokażę wam to normalnie. O. I teraz sobie przygotuję i czasami nie wychodzi, czasami wychodzi, zależy. I przepraszam za ścięcie, ale jestem w szpitalu i pani sprzątaczka akurat mi to wtargnęła. Jeszcze raz, dzielimy na dwie kubki. A będzie mały bonus, bo pokażę, jak zrobić jedną sztuczkę z kartami. Albo dwie, a może nawet trzy. Dobra, pokażę, robimy tak z tymi kartami, jak pokazałem. Robimy tak i... I mamy. Też niektórzy robią tak, że robimy tak, robimy tak i... I po prostu ściągamy te karty, układamy sobie i tą talię, która nam została, kładziemy na górę. I teraz ta yy, sztuczka, więc tak, przygotowujemy sobie, mówimy, że będzie dziewięć kart, a wykładamy dziesięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesiątą, o której nie mówimy. Potem wybieramy sobie z talii kart jakąkolwiek kartę o, z, z tego wachlarzu i bierzemy ją do góry. Ja na przykład sobie wybiorę, patrzcie, tą i potem tak liczymy. jeden, dwa, trzy, cztery. Czwarta karta jest wasza. I patrzcie, jeden, dwa, trzy, cztery, czyli wasza karta, a ona przeniosła się tu. A to jest za sprawą tego, że patrzcie, jak mamy To później robicie taki tajemniczy ruch. Trzymacie tak, bierzecie tą kartę, która tu jest i wkładacie ją z tyłu i wtedy jest... Ktoś widzi dziewięć, ja na przykład znowu sobie wybiorę taką kartę i liczę. My jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. A to wasza karta, więc to była pierwsza sztuczka. Następna jest z taka, no zwyczajna. Bierzemy tak. Przed pokazaniem sztuczki bierzemy sobie tak i patrzymy do... I mówimy sobie po cichu w myślach. To po cichu, żeby nikt nie słyszeć. Siódemka karo, siódemka kara, czwórka serce. Jak tak już sobie powiecie, każecie komuś wybrać z talii kart z tego wachlarzyka, który pokazaliście. Jest, to jest wasza karta. Król. Prosicie tą osobę, żeby tu położyła. Potem, kiedy wy już tak zrobicie, to przekładacie jeden raz. A potem wykładacie i czekacie, jak tam będzie ta czwórka serce i siódemka karo, czy pik, siódemka pik. Jak wam wypadnie siódemka pik i to jest wasza karta, by była siódemka pik, czwórka serce, król wasz. Więc tak to robimy. I pokażę trzy sztuczki. I trzecią sztuczką jest sztuczka z, z dwoma jokerami, że robimy tak. No, potem tej pokazanej sztuczce. I tak, rozkładacie tak. Wybieracie sobie najpierw z talii, żeby odnaleźć. Nie musicie odnaleźć ten joker, ja sobie muszę odnaleźć joker. Przed pokazaniem sztuczki tak robicie. Chowacie karty. No, na taką zwykłą talię sobie przed tym jeszcze przetestuję takim sposobem jak wcześniej. Możecie mnie znowu naśladować. Ja sobie tak. Potem tak. Taki.
I zawsze to wychodzi potem tak. Gdy macie tak talię, bierzecie te dwa jokery, dwa jokery, wkładacie w środek, ale tak, żeby i tak te jokery nadal były ze sobą złączone. Potem rozkładacie, jak pokazujecie sztuczkę, to robicie tak jak ja, czyli nigdy przed tą sztuczką nie tasujecie, czyli patrzcie, robicie tak, robicie f, tak, tak rozłożyliście, potem robicie tak, taki wachlarzyk wam zostaje i po zrobieniu tego wachlarzyka pokazujecie sobie, że o, tu są dwa jokery koło siebie. W tym miejscu. Potem, kiedy pokażecie już te dwa jokery, mówicie, że nie umiecie inaczej tasować, a umiecie, bo pokazałem wam, jak tasować. Robicie tylko tak. Przekładacie tak, żeby nic się nie dostała żadna karta pomiędzy jokera, bo wtedy sztuczka nie wyjdzie. Po przetasowaniu takim kładziecie, znowu robicie takie coś. O, i pokazujecie. Tu są dwa jokery. I wyciągacie. Więc to by było na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w następnym. Więc...